Wyobraź sobie zwykły polski poranek. Herbata w szklance z koszyczkiem paruje na stole, radio mruczy cichą melodię, którą pamiętasz z sobotnich potańcówek, a za oknem sąsiadka trzepie dywan jak dawniej. Siadasz wygodnie, poprawiasz okulary i zadajesz sobie pytanie, co naprawdę decyduje, jak długo i jak dobrze będę żyć po siedemdziesiątce. Naukowcy mają na to coraz więcej odpowiedzi. I co najważniejsze, są to nawyki, które możesz pielęgnować w domu, po swojemu, bez pośpiechu i bez wielkich kosztów. W tym filmie porozmawiamy o ośmiu takich codziennych przyzwyczajeniach, które cicho, ale wyraźnie opowiadają o twojej długowieczności. Zobaczysz, że to proste rzeczy. Krok, oddech, talerz, światło, rozmowa. Zacznijmy delikatnie, jak rozmowę przy kuchennym stole. Pierwszy nawyk to poranny ruch w małych porcjach. Nie maratony, tylko pięć minut w twoim tempie, zanim świat ruszy na dobre. Przejście korytarzem, dwie rundy po mieszkaniu, wejście na jedno piętro po schodach, jeśli masz siłę. Twoje ciało jest jak zegar, lubi być nakręcone codziennie odrobiną ruchu. Badania łączą stałe krótkie aktywności z lepszą pracą serca, płuc i niższym ryzykiem upadków. Praktycznie odstaw filiżankę, stań prosto, przesuń ramiona do tyłu, zrób dwadzieścia spokojnych kroków. Zapisz w zeszycie jedno słowo – było. To wystarczy, żeby jutro wrócić. Drugi nawyk to troska o siłę dłoni i ramion. To one pozwalają odkręcić słoik, unieść czajnik i pewnie trzymać poręcz. Weź gumową piłeczkę i pooglądaj z nią radio. Trzy razy po dziesięć ścisków na każdą dłoń. W kuchni przenieś dzbanek z wodą na stół i z powrotem, oddychając spokojnie. Dwa ruchy, minuta dziennie, a chwyt staje się pewniejszy, a wraz z nim cała twoja codzienność. Silna dłoń to nie tylko mięśnie, to znak ogólnej sprawności, który naukowcy naprawdę biorą na serio. Trzeci nawyk to rytm na talerzu. Ciepły posiłek do południa i odrobina białka w każdym większym daniu. Może być jajko na miękko, twaróg z odrobiną szczypiorku, kawałek ryby czy gulasz z indyka.
Skóra, mięśnie i układ odpornościowy po siedemdziesiątce lubią spokój i regularność. Trzy posiłki dziennie o podobnych porach. Szklanka wody między śniadaniem a obiadem. Jeśli apetyt ostatnio ucieka, usiądź do stołu jak niegdyś do zupy u mamy, w ciepłym świetle, bez pośpiechu, z łyżką oliwy dodaną do talerza. To drobiazg, a potrafi przywrócić chęć do jedzenia i siłę w nogach. Czwarty nawyk to światło dnia wpuszczone do domu jak dobry gość. Odsłoń zasłonie od razu po wstaniu, stań na chwilę przy oknie, weź trzy głębokie oddechy. Światło reguluje twój zegar biologiczny, łatwiej zasypiasz wieczorem, masz stabilniejszy nastrój i więcej energii. W polskich domach zawsze było wietrzenie rano. Dorzuć do tego świetlenie rano. Trwa minutę, a porządkuje resztę dnia. Zanim przejdziemy do kolejnych nawyków, zatrzymajmy się przy oczach, bo to one prowadzą cię przez te wszystkie małe kroki. Drobny druk na etykietach, kalendarz przy lodówce, napisy na butelkach, wzrok po siedemdziesiątce bywa wybredny. Ustaw ciepłe, niskie światło przy stole, trzymaj okulary zawsze w tym samym miejscu, podpisz większą czcionką to, po co sięgasz codziennie. A jeśli literki dalej uciekają, w opisie masz link do sprawdzonego wsparcia dla oczu EyeVita Plus z szybką dostawą w Polsce i do innych krajów. Wyraźne widzenie to bezpieczeństwo i spokój, a od spokoju zaczyna się dobry dzień. Weź teraz łyk herbaty i zerknij do zeszytu. Zapisz trzy krótkie linijki. Ruch pięć minut, dłonie jedna minuta, światło jedna minuta. To twój poranny start, który nie przytłacza. Za chwilę dorzucimy do tego kolejne ciche nawyki, te, które karmią pamięć, sen i serce. Wszystko po domowemu, w twoim rytmie, z nostalgią, która ciepło rozlewa się po kuchni. Zostańmy przy tej samej ciepłej lampce nad stołem. Herbata jeszcze pachnie, radio mruczy piosenkę, którą kiedyś nuciło się przy trzepaku, a ty już czujesz, że drobne rzeczy składają się na wielką siłę. Doprawmy poranek kilkoma nawykami ze środka dnia, takimi, które nauka bardzo lubi, a polskie domy znają od lat, tylko czasem zapomniały nazwy.
Zacznijmy od pamięci, bo ona porządkuje cały rytm. Wybierz trójkę dnia. Trzy proste słowa, które mówisz na głos rano, odkładasz w głowie i przywołujesz po herbacie. Może klucz, jabłko, radio. To nie egzamin, tylko przypominajka dla mózgu, że ma być ciekawski i czujny. Dorzuć do tego jedną małą nowość dziennie, inną drogę do sklepu, nową przyprawę do zupy, trzy minuty krzyżówki lub układanki. Pamięć po siedemdziesiątce kocha rytuał z odrobiną nowości, jak niedzielny rosół z natką, niby ten sam, a zawsze trochę inny. Jeśli litery męczą oczy, włącz ciepłe światło, połóż okulary pod ręką, podpisz gazety i pudełka większą czcionką, by głowa nie traciła energii na zgadywanie. Sen to nawyk, który działa, zanim zamkniesz oczy. Ułóż wieczór tak, jak układało się kiedyś stół do kolacji. Prosto, spokojnie, bez pośpiechu. Po południu mniej mocnej herbaty, wieczorem melisa albo rumianek. Godzina snu niech będzie podobna, nawet jeśli nie idealna. Kwadrans przed łóżkiem, przygaś lampy, zostaw jedną ciepłą, zrób trzy długie oddechy i wypisz jedną krótką listę na jutro. Głowa, która ma planik, chętniej oddaje się odpoczynkowi. A poranny budzik niech będzie miękki, radio ciszej, zasłony do połowy, trzy minuty światła na twarz. Nauka mówi wprost, stałe rytuały snu to lepsza pamięć, sprawniejsze mięśnie i równy nastrój. Rozmowy to nawyk, który ogrzewa dzień. Ułóż małą listę życzliwości. Trzy osoby, do których dzwonisz na zmianę po obiedzie, choćby na pięć minut. Takie drobne, co słychać. Zwalnia puls, wycisza nerwy i sprawia, że jutro chętniej zakładasz buty. Jeśli mieszkasz blisko sąsiadów, krótkie dzień dobry na klatce schodowej działa jak spacer dla serca. Samotność bywa ciężka, ale można ją rozrzedzać małymi łyżeczkami bliskości. Oddech to cichy napęd na każdy dzień. Wpleć test dwóch zdań. Siadasz wygodnie i mówisz płynnie dwa zdania na jednym spokojnym tchu. Na przykład idę teraz do kuchni. Potem podleję kwiaty. Jeżeli brakuje tchu, wprowadź ćwiczenie pięciu oddechów. Pięć razy wdech nosem, dłuższy wydech ustami, dwa razy dziennie. Po obiedzie zrób trzy okrążenia po mieszkaniu lub wyjrzyj na balkon na trzy głębokie wdechy. Po tygodniu oddech wyrównuje krok, a krok dodaje odwagi. To łańcuszek, który badacze dobrze znają.
Jest też nawyk barków i pleców, ten od dźwigania dnia. Za każdym razem, gdy stoisz przy czajniku, zrób pięć krążeń ramion do tyłu i ściśnij łopatki na dwa oddechy. To trwa mniej niż zagotowanie wody, a prostuje postawę, stabilizuje chodzenie i chroni przed potknięciami. Kiedy barki czują, że są na miejscu, nogi kroczą pewniej. Jeśli trzeba coś przenieść, nie śpiesz się. Dwa krótkie kroki lepsze niż jeden długi. W tym wszystkim oczy są twoim przewodnikiem. Bez nich łatwo pomylić butelki, zgubić kalendarz czy ominąć próg. Ustaw ciepłe, niskie światło przy stole i w korytarzu, zrób większe napisy na opakowaniach, trzymaj okulary zawsze w tym samym miejscu. A jeśli czujesz, że wzrok szybko się męczy, w opisie znajdziesz link do EyeVita Plus, zaufanego wsparcia dla oczu, z szybką dostawą w Polsce i do innych krajów. Wyraźne widzenie to mniej potknięć, mniej napięcia i więcej spokoju w każdym kroku. Na koniec dołóż mały rytuał po obiedzie. Łyk wody, telefon do bliskiej osoby i krótki spacer po mieszkaniu. Trzy minuty, które robią robotę. Te ciche nawyki ze środka dnia nie hałasują, a jednak porządkują pamięć, sen, serce i płuca. W ciepłym świetle kuchni widać, jak z takich drobiazgów układa się dłuższy, lżejszy dzień. Gdy połączymy je z wieczornym domknięciem, powstaje rytm, który niesie, bez zadyszki i bez zbędnych słów. Zostajmy jeszcze chwilę przy tej samej ciepłej lampce, herbata już letnia, radio szumi jak dawniej w niedzielne popołudnie, a w głowie układa się spokojny plan do końca dnia. Osiem nawyków brzmi dużo, ale w praktyce to miękka ścieżka, którą stawiasz drobnymi krokami. Wieczorem jest od tego, żeby ją wygładzić. Delikatnie, po domowemu. Najpierw łagodne wyciszenie. Zgaś ostre światła i zostaw jedno ciepłe. Zrób trzy długie oddechy, wdech nosem, powolny wydech ustami i poczuj, jak ramiona opadają. Wypowiedz na głos dwa spokojne zdania, tak jak rano, ale teraz w rytmie kołysanki. Dziś zrobiłam to, co mogłam, jutro wrócę małymi krokami. To drobiazg, a potrafi zdjąć z barków sztywny ciężar muszę. Głowa lubi mieć sygnał, że dzień jest już domknięty.
Następny jest rytuał skóry i mięśni, który działa jak ciepły koc. Króciutka toaleta przy umywalce, letnia woda, ręcznik przykładany, niepocierany, cienka warstwa kremu na łydki i przedramiona. W międzyczasie pięć krążeń ramion do tyłu, ściśnięcie łopatek na dwa oddechy i powolne rozluźnienie. Ten zestaw zajmuje dwie minuty, a ciało zasypia spokojniej, budzi się lżejsze. Kiedy skóra przestaje swędzieć, a barki są na miejscu, nawet poranny krok staje się równy.
Teraz oczy. Cichy strażnik twoich nawyków. Odłóż okulary w stałe miejsce przy łóżku, nastaw lampkę tak, by nie raziła, ale oświetlała stronę książki czy krzyżówki. Jeśli etykiety i napisy wciąż uciekają, skorzystaj z pomocy. W opisie masz link do EyeVita Plus, zaufanego wsparcia wzroku ze szybką dostawą w Polsce i do innych krajów. Wyraźne widzenie wieczorem zmniejsza napięcie i pozwala głowie naprawdę odpocząć. Lepszy wzrok to także pewniejszy poranek, mniej pomyłek, więcej spokoju. Przed snem podaj sercu i płucom małą kołyskę. Zrób spacer po mieszkaniu na dobranoc. Dwa krótkie przejścia korytarzem w miękkich kapciach, ręka przesuwa się po poręczy, oddech równo mruczy. Potem szklanka ciepłej wody lub rumianku, a na stoliku kartka i długopis. Wypisz trzy słowa, które jutro chcesz zapamiętać i jedną maleńką rzecz do zrobienia. To nie jest lista obowiązków, tylko nitka, która spokojnie prowadzi poranek. Gdy mózg wie, że jutro ma prosty punkt zaczepienia, zasypia milej. Jeśli był dzień słabszy, nie ścigaj go. Zamiast pełnego planu, połowa planu. Krótka toaleta, dwa oddechy, telefon z jednym ciepłym zdaniem do bliskiej osoby albo chociaż wysłana wiadomość. Małe porcje, ale codziennie, to najważniejszy nawyk ze wszystkich. Badania potwierdzają to, co polska codzienność zawsze czuła. Stałość i delikatność karmią siłę na długie lata. Rano i wieczorem możesz też sięgnąć po wspomnienia, bo nostalgia ma swoją mądrość. Zdjęcie z rodzinnego albumu, szum radia, zapach mydła z dawnych lat. Takie kotwice koją nerwy. Spokojny układ nerwowy lepiej prowadzi ruch, oddech i sen. A kiedy ciało ma mniej napięcia, nawyki kleją się do dnia bez wysiłku. I wreszcie twoja linijka mocy. Zanim zgasną się światła, zapisz w zeszycie trzy krótkie słowa, które dziś się udały. Może światło, telefon, kroki. Nie oceń, nie porównuj, zauważ. Jutro dokładnie to samo. Po tygodniu zobaczysz, że rytm układa się sam, a osiem nawyków zamienia się w jeden spokojny dzień.
Jeśli ten sposób prowadzenia dnia wywołał w tobie choć odrobinę lekkości, daj znać w komentarzu, który zwyczaj najlepiej wpasował się w twój domowy rytm. Zostaw łapka w górę i zasubskrybuj, jeśli lubisz takie ciepłe, polskie rozmowy o zdrowiu. Pamiętaj, długość życia to często suma cichych decyzji, a po siedemdziesiątce szczególnie pięknie widać, że najmniejsze kroki niosą nas najdalej.